Witam, w tym poradniku chciałbym pokazać, jak można zrobić wykrywacz kłamstw do Skype'a. Tak więc zaczynajmy. Bierzemy narzędzia w Skype'ie, dodatki, pobierz dodatki. Wpisujemy tutaj, będzie to podane w opisie. Bierzemy dodaj dodatek i teraz analizator siły głosu. Łączenie z serwerem. Wyrażam zgodę i akceptuję warunki umowy licencyjnej. I teraz przy każdej rozmowie wykrywacz kłamstw będzie uruchamiany automatycznie. Tak on wygląda. Dziękuję za uwagę. Zapraszam do subskrypcji mojego profilu.